Bum, cześć, witajcie, siema, cześć i czołem, tutaj Lisza, to jest kolejny odcinek z naszego let's playa. Ok, już na wstępie oznajmiam, że czuję się ciut lepiej, już moje usta nie są aż tak napuchnięte, więc mogę lepiej gadać, odcinki będą ciupkę lepsze niż były wcześniej. No, na pewno jedyne co mogę wam obiecać, że będę więcej gadał, ale to nie znaczy, że mogę przez cały czas mówić, no bo nie są aż tak napuchnięte, to nie znaczy, że nie są w ogóle. No ale dobrze, dzisiaj będziemy budować takie, takie, takie pomieszczenie, tylko że jeszcze nie wykombinowałem, w jakim one miejscu będzie. E, na dachu miejsca <laughs> nie ma. Gdzieś e, tutaj osobne takie pole, coś takiego bym musiał znaleźć, albo bym ziemię gdzieś e, e, wyciął, że tak powiem. E, gdzieś to by było... La, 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 nie wiem. Wziąłem sobie też po części ciężkie miejsce na domek. Ojejciu. Chyba że pod ziemią. E, bym wybudował tutaj takie zejście i tam by było pomieszczenie. No w sumie to pomysł niezły, więc... No okej, może być. Noż. Aj. Dobrze, skoczyłem. E, tutaj mam już wszystko na maksa. Co, ex mi przed chwilą skoczył? Nie. Myślałem... No nieważne w sumie. No dobrze. Klik, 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 klak. No i okej. Mamy żelazne kół. E, wcisnę tutaj. Nie, już się w skrzyni nie zmieści. E, no ale kij weźmiemy to bach. Złoto mam tutaj jeszcze. Nie, nie mam. Dobrze, uporządkujmy to. Na wszelki wypadek bierzemy diaksowy kilof, obsydian, zapalniczki jeszcze nie mam. No to wybudujemy. O, nie tak. The fuck, jak się budowało zapalniczkę? Oj. Weźmiemy wszystkie możliwe sposoby. A, jak się budowało zapalniczkę? Hmm, what's the help? E, no nieważne, wtedy e, zapalniczkę zbudujemy później. E, a dzisiaj przejdziemy do naszego pomieszczenia. Jaki poziom? Jest. E, No okej, jedzenia zbyt dużo to nie mamy, ale no nieważne. Powinniśmy... Powinniśmy przeżyć. Um. Hmm. Weźmiemy takie na dwa, żeby to było przejście. Um. Hmm. No okej, wszystko mi już płynnie chodzi. O, podoba mi się tak płynnie. Już nie pamiętam, od kiedy mi tak płynnie wszystko chodziło, ale fajnie wygląda. Nie wiem, czy to jest <laughs> przez jeden trzy jeden, czy przez Optifine'a nowego, ale zobaczcie, jak wszystko płynnie chodzi. Nie wiem, powinno być tak samo. Ja jestem wyjątkowo zdziwiony, bo wcześniej miałem tylko trzydzieści klatek, albo byłem w podziemiach, albo byłem no na jeden dwa pięć, więc nie łapię się aż tak dokładnie z tym wszystkim. No ale okej, budujemy dalej. No już znowu mamy trzydzieści klatek. Eee, o, już sześćdziesiąt, już tak wszystko płynnie jest. Albo dlatego, że mam wydajność na też maksymalną, wszystko płynnie default. Tylko że nie mam więcej F P S-ów niż albo trzydzieści, albo sześćdziesiąt. One skaczą mi tak płynnie. Okej, zombiaka już słyszę. Ale pomieszczenie możemy już budować. No okej. Okay. Takie tam miejsce jest wybudowane. Noc za chwilkę. Więc się tutaj położymy wtedy spać. Ach. No okej, zobaczę też na opcję, tak na szybko. A, tam no, wydajność max F P S. A, aj, no nie zdążyłem. Nie no, no spoko. Details Sky jest git. <clears throat> Dynamik, dynamit, nie, dynam, dynamiczne jakieś tam. Update dynamiczny, updates. Okej. Co mi to daje? E, więc no like. No okej. No jest wszystko ok. Tylko że klatki nie idą mi, w, nie są większe niż sześćdziesiąt. Więc po części dupa, no bo wcześniej były dziewięćdziesiąt lub sto dwadzieścia. No ale nieważne, no. Lepsze to niż nic w końcu. <clears throat> Się tak już przedstawię. No dobrze. Myślimy, jak to będzie wyglądało. jeden, dwa, trzy, bach, bach. No okej. Okay. To jeszcze i tutaj już będzie. O ile się nie mylę, to wszystko było takiej wysokości. No okej. Okay. Jest tutaj już zbudowane. A lepszego wyglądu dobudujemy to tak. A tutaj, no w sumie. No i okej. Okay. Dobudujemy jeszcze podłogę. Mm-hmm. Tutaj widać, wszystko mi ładnie chodzi. Hmm. Żeby to lepiej wyglądało, jeszcze przetopię e, cobblestone na stone'a. <clears throat> A. No ta, expa też dostałem. Coś tak właśnie czułem. Mm. Nie, nie, jeden to za mało. I łapa i wszystko. Hmm. O, bo, brunks. Um, hmm. Ściupkę nam zeszło tego kilofu. Nie wiedziałem, że aż tak szybko to zajdzie. To jeszcze nic nie powinienem mieć. Powinienem mieć to jeszcze pełne, szczerze powiem. Ciupkę zawiodłem. Jak będziemy w neterze, mówię, że będę z żelaznym eku. Cheatować nie będę, nawet nie zamierzam. Bo już mocno item został usunięty. Jeśli ktoś nie wierzy, naciskam guzik. O!
No pewnie w sumie to możecie mi nie wierzyć, no bo nie widzicie, czego naciskam, ale no mówię wam szczerze. Gdy nie to wam zostało. Hmm. No okej, sobie wpieprzymy to. Mamy sześć tego. Hmm. Zbuduję sobie żelazny mieczyk. Też ten, w sumie to tylko żelazny miecz. Dalej mi już nie będzie zbyt niepotrzebne nic więcej. Okej, zanim to mi się wszystko przetopi, ja sobie połażę po dżungli. Słonko już szybko weszło tam. Hmm. Przydałaby mi się też jakaś... Mam do was pytanie szczerze, możecie mi napisać w komentarzu lub moi znajomi, jeśli oglądają, to mogą mi napisać na Skype'ie lub na Facebooku. Wy też w sumie możecie wejść na fanpage'a na Facebooku, link będzie w opisie. No i tak. O, jedzonko. No i mi napiszcie, czy jest w ogóle jakaś modyfikacja poza Optifine'em, jaka zwiększa mi liczbę, zwiększy mi liczbę F P S-ów lub, lub e, żeby mi wszystko płynnie chodziło, tak. W ogóle ładnie, płynnie. Chwilowo klatki mogą nawet spadać, mm, jakie są wtedy mniej niż trzydzieści, kiedy na przykład biegam. Bo ja ostatnio to tak, że gadałem z kolegą na Skype'u. E, to było też w jednym odcinku, jeszcze wcześniej z Dawidolem na poprzednim kanale, kanale, no możliwe, że pamiętacie, część z was na pewno. E, jak ja krzyczałem na przykład, że coś się stało, to mi F P S-y malały, jakby to powiedzieć. E, było sześćdziesiąt, krzyknę, nagle patrzę, to się zmniejsza pięćdziesiąt dwa i tak do trzydziestu leci. I to było zawsze wtedy, tylko wtedy, kiedy krzyczałem. Nie wiem, co się dzieje. Więc możli, możecie mi napisać lub w komentarzach, lub jak mówiłem, wejść na Facebooka, lub znajomi, jeśli mają ze mną, lub każdy, kto ma ze mną na przykład inny kontakt, czy jest Skype, no tam i tak dalej. To możecie mi napisać link albo nazwę takiej modyfikacji. Z chęcią skorzystam i wtedy bym mógł nawet polecić, nie, no tak, polecić wasz kanał, czyli że dokładnie nie będzie tak, o, wbijajcie na ten kanał, to jest kanał w ogóle zajebisty i w ogóle. Tylko napiszę, że dziękuję wam, e, dokładnie to powiem, dziękuję tej i tej osobie, e, ponieważ podali mi link do modyfikacji. Więc polecam się na przyszłość. <laughs> Jakby, że to tak powiem. Ale no okej. Zobaczymy, jak tam z naszym stone'em. Mam nadzieję, że już jest lepiej niż było.
O, o, ocalot, ale sweet. Nie mam go czym oswoić, abym miał kociaka. Spoko, expa także dostałem. Mm. No i spoko. Wykopiemy sobie... Mm, błąd. Musi ładnie na stone'a wyglądać. E... A tak ogólnie to część z was też mnie, się mnie pytała, dlaczego ja mam na przykład tło na YouTube. Pamiętam, jeden znajomy mi to pisał, ale także kilka osób, kilka moich widzów e, mi pisało wiadomości, dlaczego, dlaczego ja mam tło na YouTube e, takich, gdzie są na przykład takie postacie, z jakich nie mam let's playa, że podaję chwilowy przykład, że miałbym tło z Gwiezdnych Wojen, a let's playa mam tylko na przykład z Assassina. No, no tak, tak się mnie pytałem, no to nie pytajcie mnie o takie rzeczy. E, ponieważ także gdzieś na jakiś setny filmik, nie ch chcę już wam to powiedzieć, będzie jeden vlog na przykład. I to i będę wstawiał takie vlogi co tydzień, gdzie na przykład będę wam opowiadał o wszystkich moich let's playach, jaki był dla mnie najlepszy według mnie, e, jakiego mi się najlepiej przychodziło i w ogóle. I przy okazji będę mógł odpowiadać na kilka waszych pytań, jakie, jakie mi zadaliście lub zadacie. E, ale to jeszcze do tego jest czas, więc spokojnie. E, no spoko, już to niepotrzebne. Jest łatwy, łatwe, łatwe takie główienko na dodanie sobie expa właśnie zauważyłem. Przybiłem szósty level. Przydatne, już blisko siódmy. No ale spoko. Mamy wszystko, więc... O Boże, ile mięsa, ja... Nie, kasa też... Yy, Boże, mięso też się przyda. Przy okazji dostaniemy expa. Sobie wtedy zaczekamy. Yy. A dalej no spoko. Okej, to bierzemy to. Ciach, ciach. Nie, to sobie odłożymy.
Siedem tego. Szkoda, że tutaj nie ma takiej jakby kolejki, gdzie byłoby pokazane, yy, że można na przykład położyć to tutaj i to będzie w następnej kolejności, co się będzie przetapiało. No szkoda, ale no fajny taki myk był, by był. Dobrze, dajmy trzy, bo to są albo nie tak. Yy, tutaj damy jedno. A dalej no spoko, pójdziemy na małe polowanie. O, jedzonko, jedzonko, także jest potrzebne. Weźmiemy sobie dwa. Słońce zachodzi, no to będzie ok. E, wszystko mamy, tak? Um, hmm. No spoko, wtedy. Um, dun, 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 dun. Coś jeszcze jest potrzebne? Nie, nie wydaje mi się. Nie. Wszystko jest ok. Ej, co to? No, walić. O, złote jabłko możemy, ale nie, to później. W sumie to tak, że sobie poniszczę drzewka. Tam zobaczę. To nie będę... Gorzej będzie, kiedy mi się miecz skończy albo coś. Oj! Wybaczcie za hałas. No przestań! O! Złotóweczka mi spadła. Wybaczcie mi za hałas. No to dokończam gorzej. Gorzej będzie, kiedy miecz mi się skończy i będę musiał zapieprzeć taki kawał. Mm, no ale nic, zobaczymy jeszcze, jak to będzie wszystko wyglądać. Eee, nie, tam szkoda takiego ładnego drzewka. Nie powiem. Okej, małe polowanie. Dan, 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 dan. Hmm. No spoko, zanim się tutaj cokolwiek pojawi. Jaki to był guzik? Nie, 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 nie. O, się tak przestawię, żeby mi było wygodniej zabijać. O, wioska? Nie, tam ślepy, głupi. O nie, co to? No nie, to się drzewa tak ułożyły, tak? Tak. Ja myślałem, że jakaś wioska czy coś. O, szkieleta już widzę. Pająka także. Już cała ekipa teletubisiów jest. Ej, ty, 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 nieładnie. Hmm. Sobie, uwaga, tak przestawię. Chwilka. Sobie tutaj pieniążki odłożę, moje małe kieszonkowe z YouTube'a. Ych, chyba. Albo z YouTube'a, albo od mamy. Zależy. No to dobrze, jesteśmy nadal. W następnym odcinku też będzie polowanie, mówię, dokończamy. A później odcinek w neterze. Oj, ty, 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 oj, ojciu, ojciu.
Czego wy stoicie tak? Oż ty mendo jedno. Idź pan. Ta. Nie powiem. Ciupkę trzeba się na... Ale jak te zombie jakby czekały na to, aż ja podejdę, albo aż zabiję tych. Tych, tych, tamtych. Hmm, no ale nieważne. Dziesiąty level chyba wbijemy i kończymy odcinek. Boże, dużo tego wszystkiego tutaj. Do ciebie zaczepimy. Klipuś... Do klipusia... No co, pnącza w głąbie. Ale ty ładnie podskakujesz. Mhm. No okej. Zombie jest zabity. Ech, nawet dwóch zabiłem, więc ten będzie trzeci. Dalej pomyślimy jeszcze. Okej, dziewiąty level jest. E, na szybko jeszcze wbijemy dziesiąty. Bo nie wiem zbytnio, jak długi jest ten odcinek. W następnym pójdziemy gdzieś tam w pizdu daleko. Nie ma, nie, tam, bo stamtąd przyszliśmy, nie ma co się oszukiwać. Żeby to nie była niespodzianka także, bo tam nie lubię zbytnio. O, Edziu. Kap się. Nie wiem, czy to był błąd, czy nie. To nasz? Nie. To jest nasz, Boże. Tam się jeszcze pojawiają. Kiedyś pamiętam, była z nimi zadyma. Holy shit, utknąłem. O. Utknąłem? Nie. Mm. Coś się właśnie ciekawego wydarzyło. Wyskoczył mi mały lag. W klawiaturze mi coś padło, oh man. No okej, dopóki mi nie wyskoczy jakiś błąd, za chwilkę tak będzie. To mogę oznajmić, że kończymy na tym nasz odcinek. A jeśli na przykład będzie o trzy sekundy za długi, bo ja to wszystko wytnę w Vegasie lub w Camtasia, zobaczymy. Myślałem, że wcześniej czy utknąłem, jakiegoś buga mam czy coś. Wow, boję się, boję się. No ale nieważne, na tym kończymy nasz dzisiejszy odcinek. Mam nadzieję, że się wam podobał. Eee, bo nieco się nabiegaliśmy i podekspiliśmy postać. Żebym z chęcią kogoś wkurzył, żeby do mnie podszedł. Jakbym levela wbił. No ale nieważne. No to do zobaczenia. Pa pa.
Holy shit, zapomniałem, że nie mogę zatrzymać. Nie no, dupa. Okej, bye! No i żeż ja pizga magiczne jebane gówno. Nie no, chuj z tym. Później będzie lepiej. Jebane. Jebane.